Podczas dzisiejszej wyprawy na pewno będzie bardzo dużo emocji. A niektórzy może nawet wybiją sobie oko, bo tak szybko będą pędzili do wędzisk. To jest jedyna... Co ty tam robisz?
O, musiałem zobaczyć, czy mnie tam nie ma, wiesz?
Coś ci tyłem wypadło.
No, tak. Koralik.
Każda wyprawa ma swój początek, ale nie każda staje się historią, którą warto opowiadać. My nie przyjechaliśmy tu tylko łowić ryby, przyjechaliśmy po coś więcej. Gdy rozkładamy namiot, nie stawiamy zwykłego schronienia. To nasza warownia, nasza baza, nasz dom pośród dziczy. Z każdym wbitym śledziem zostawiamy za sobą codzienność, a wchodzimy w świat, w którym rządzi natura, cisza i karp. Tu nie ma miejsca na przypadek. Wszystko ma swój cel. Każdy ruch, każdy wybór miejsca, każda decyzja. Czas płynie inaczej. Godziny potrafią zmienić się w wieczność albo w kilka sekund, które zostają z nami na zawsze. To nie jest pasja, to uzależnienie. To głód tego jednego brania, które zmienia wszystko. Bo nie szukamy łatwych ryb, szukamy legend. Rozbijamy obóz i zaczynamy grę. Gra się toczy, a karp już wie, że jesteśmy na jego wodzie.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na Waszym ulubionym kanale Wędkarstwo Giętka Wędka. Jestem dzisiaj z Kamilem na Owieśnie. Jak mogliście usłyszeć, był potężny rzut i zaraz zapytamy się, czego on się tyczył. Na pewno to był rzut po rybę, ale nie tylko.
Cześć Wam wszystkim, witam Was na kolejnym odcinku na naszym kanale. Znajdujemy się na Owieśnie, jak Michał wspominał wcześniej, i planujemy zrobić sobie zasiadkę do dnia kolejnego. I rano był tutaj kolega, wędkował na method feeder i tam jest taka kaczucha po lewej stronie i do niej jest przyczepiona żyłka, a na końcu tej żyłki jest yy, karp.
Kolega ciągnął tego karpia, ta kaczka się wplątała, czy perkoz, dokładnie nie wiem, wplątała się w żyłkę, zerwała mu żyłkę w połowie holu i ma przyczepioną do swojego ciała, a ten karp ją cały czas przytapia, więc próbujemy zahaczyć tą żyłkę i raz nam się udało nawet i chwilę żeśmy podciągnęli tutaj bliżej, no ale nie jest to taka łatwa sprawa. Może za którymś razem się nam uda.
Także ot taka cała historia i na pewno będziemy chcieli wyłowić tą kaczuszkę, perkoza czy coś. Jeżeli nie uda się z rzutu, to na pewno uruchomimy zaraz łódkę i staramy się zestawem podpłynąć troszeczkę za tą, za te małe zwierzątko. Coś, coś było, było, miał, nie miał, nie wiadomo. I będziemy chcieli po prostu łódeczką tam podpłynąć, położyć zestaw na linii tutaj mniej więcej oddzielającą tego karpia od tego ptaszka, kaczki, perkoza, jak zwał, i spróbować ściągnąć powoli do brzegu, żeby ani jedno, ani drugie zwierzę się nie męczyło. No i słuchajcie, idzie, idzie wszystko powoli ku dobremu. Najpierw, <laughs> jak to Kamil powiedział, trzeba będzie ptaszka złapać. A ptaszka zaraz złapiemy, bo idzie i ptaszek, i karp, i zaczep, i wszystko. W ten, w podbierak, czy?
No, no, do podbieraka go złap, złap go do podbieraka.
Spoko, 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 ziomuś.
Trzymaj, trzymaj go, trzymaj podbierak do góry.
Trzymam, trzymam. A dziobie.
O, już będzie siedział grzecznie. No mnie chce dziobnąć dziwaniutki.
<laughs>
Czekaj, ja go za łeb złapię.
No.
Dobra.
Bo on tu się zahaczył z tyłu za stopę.
Tak.
Czekaj, najpierw tak o, z żyłki trzeba go wyplątać.
A tą żyłkę następną masz?
Tu mam masę żyłki. Nie. Nie ma się, oswobodziło i jedno, i drugie, ale mamy za to metodę. Dobra, to czyli tutaj ten perkoz jest czysty.
Perkoz nie. Tak go nie wypuścimy. Ja muszę go... Przetrzymaj mi jego za łeb, tak jak za dziób najlepiej złap go tu. Tu go złap na górze.
No się nie ten, nie zadusi.
Nie, spokojnie, muszę go złapać.
Dobra, trzymasz?
Jeszcze nie. Jeszcze nie. Dobra. Teraz wyci- wyciągnij mu to.
Puszczam.
O właśnie, to mu z dzioba wyciągnij.
O.
Dobra, poszedł.
No. No i dobra, o. Pomachał, git.
Zadowolony? To się da strasznie. <laughs> Uratowany.
No i taka oto właśnie akcja, zakończona sukcesem. Jest git. Jeszcze tutaj ci ten, Kamil, utnę tą twoją e, agrafkę.
Akcja zakończona pełnym sukcesem. Karpia nie było, ale perkoz został oswobodzony, wypuszczony i to jest najważniejsze i to nas w sumie najbardziej cieszy. A karpia, karpia to my jeszcze złowimy. Bolą cię plecy, jest idealna pogoda, chciałbyś usiąść, poczuć się wygodnie, odprężony. Zapraszamy na sklep Elektrostatyk. Taki fotel Enzo sprawi ci wiele doznań.
Dobra, wychodzimy na deszcz, bo jest ryb. No dawaj go tu, dawaj, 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 dawaj. To chyba jesiotr trzy metry. No dobrze, szanuj rybę. Trzeba ją wyciągnąć.
Tak.
I mamy, co mamy, co mamy, co mamy, co mamy? Chwila, ton, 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 jesiotr, już widziałem ogon szpiczasty. Dobra, weź se go wypnij w wodzie.
Nie no, pierwsza ryba trzeba uszanować.
Nie, tu ładnie. W wodzie ją wypniesz, ja ci ją złapię i idziemy jeść dalej. Jesiotrów pod uwagę nie bierzemy.
Nie no, bierzmy każdą rybę, bo nigdy nie wiadomo, co będzie.
Ty, pomyliłem się, to okoń. <laughs> Jaki okoń? Ja pierdolę!
Chodź, Alfred, chodź.
Metr pięćdziesiąt.
Alfred, Alfred.
Ty dawaj, bo zamokniemy tutaj.
No,
Dobra, już nie, nie, te nie rób na bogactwo. Nie rób na mnie. Ty, i długo jeszcze?
chodź tu. Chodź tu pod drzewo.
Jak pod drzewo? Gdzie tam go przeciągniesz? Ja cię kręcę, jak mi zaraz zestawy pościągasz. A, a, a. Dużo nam dało to drzewo, naprawdę. Dawaj, dawaj go.
Nie, kurwa.
No skręć ten hamulec. Ja pierdzielę, no wariaty.
Ja tam coś tam zamoknie?
No nie wiem właśnie, bo jak tu stoję.
Dobra, to ja sobie go podbiorę, a ty idź ewentualnie zobacz tam, co tam się trzeba chować.
Top strong. <laughs> O, maszynka, a mokro mi w plecy, w plecy mokro mi, a mi pada po plecach. A.
Jest pierwsza większa rybka, klasycznie chyba już jak na tej wodzie. Jesiotr. Zaraz wam tak na szybko go pokażę, bo żywy. O, o, o jak płynie. W powietrzu, bo w powietrzu, ale jest. O, no i fajnie. Pierwsza ryba na początek. Miejmy nadzieję, że już później te karpie, amury, nawet duże leszcze niech wchodzą, też będzie fajna sprawa.
Co się wydarzyło? No, wywoziliśmy twoje zestawy, szukaliśmy nowego miejsca i w momencie, kiedy już łódka wypływała z twoim drugim zestawem, było dość pewne branie i zobaczcie, oto taki piękny karp. Zaraz go wam zaprezentujemy. Zobaczcie, jaka piękna ryba, waleczna. O to chodziło, po to tutaj przyjechaliśmy. Trzeba było przerzucić parę jesiotrów, jednego leszcza, jak na razie się okazało. Dobrze, że nie są aż tak aktywne, chociaż jesiotry nadrabiają. O, i taka piękna ryba, waleczna, pewne branie. Miodzio, jak dla mnie. Oby więcej takich. No i Kamil ma swoją rybkę. Jest leszczyk. Ja wcześniej złowiłem podobnego. A ka- tak, też tak zaczynałem.
Też tak zaczynałeś przed karpiem.
I to cieszy. Jest ryba, to najważniejsze. A jaka? To już mniej ważne. Pięknie. No i poszedł. Coś by pan chciał powiedzieć?
Czekamy na większe.
Dobra. A teraz proszę ładnie poprosić mnie o łódkę i płyniemy. <laughs>
Czy byłby pan łaskawy?
Oczywiście, Giermku, już idę.
Panie kapitanie.
Tak. <laughs> Idę. Jak tak ładnie prosi, to idę.
Jest i nocna ryba. Michał tutaj targa jakąś fajną rybkę, tylko weź nie pozaczepiaj.
No, bardzo chętnie.
Postaraj się, bądź dobrym ziomeczkiem, kolegą.
Będę starał się na w miarę swoich możliwości.
Potargaj ją troszeczkę mocniej. Dobra, już mi ciągniesz. Szczytówka już zadrżała, ale dobra. O, już ciągnie, no. Dojechał jeszcze do nas, do nas Marcin, jeszcze dojechał, żeby posiedzieć chwilę. Pomoże podebrać rybę. Patrzcie, jakie ma sexy karp. Sexy różowe spodenki. Yeah, patrzcie, tak się podbiera w różowych spodenkach karpiszona o dwudziestej trzeciej. Rybka tutaj na macie, podobna do tamtej wcześniej. Też około pięciu kilo, sześciu. No i wrzucamy go z powrotem do wody, niech odpływa.
I kolejny leszcz. Zobaczcie, jaki czarnuch. Jakiś murzyn leszczowy. I tam Michał. Powoli się zbieramy już, ale zrobię jeszcze następną wywózkę. Nie poddam się. Może weźmie coś innego oprócz tych leszczy. Jak podsumujesz dzisiejszą, wczorajszą, dzisiejszą wyprawę?
Kurczę, no bardzo fajna. Odpocząłem psychicznie, fizycznie, pośmiałem się z ziomeczkiem. Przyjechał jeszcze Marcin z żoną, także też posiedzieliśmy do późnych godzin nocnych. Nocnych, może nie porannych, ale nocnych.
Ja tam się nie wyspałem, bo żeśmy do drugiej właśnie siedzieli.
<laughs> Tak, ale za to zrekompensowało ci to na pewno bardzo dobre śniadanie, które zrobiłeś. Mi smakowało.
Bo kto by, jakby ktoś mi zrobił, to może by było inaczej.
No, ja ci posmarowałem chleb.
Dzięki, że mi posmarowałeś chleb.
I już, już tutaj śniadanie stało się lepsze. Teraz wywozimy zestawy u Kamila, bo Kamil ciągle chce jeszcze tutaj jakiegoś ryba dorwać.
Chyba lepiej przez gardło przeszło.
Ale to dobrze, uparty jak zawsze, także to jest akurat jego plus, jakby nie patrzeć.
Jak jest, rybę trzeba jeszcze wyciągnąć, nie ma, została jeszcze chyba godzina, może półtora. Leszcza przed chwilą wyciągnął, wyciągnę jeszcze jednego. Karpie nie chcą brać, amury nie chcą brać, będą leszcze brać.
Albo jesiotr ci dupnie, tylko nie chcesz?
Nie chcę jesiotra. Nie, te jesiotry jakoś tak, kurczę, no.
Nie no, fajne są, ale nie za dużo.
W zimie, jak się w zimie nic nie dzieje, no to co innego, ale tak jak teraz lato, karpie, amury powinny walić, kurczę, o amurę.
Jeden na dziesięć wyjazdów. No właśnie te amury, kurczę. Jak te amury tu podejść?
No.
Mi się wydaje, że tutaj trzeba przyjechać na trzy dni, wybrać dobre miejsce na płyciźnie, wziąć worek kukurydzy, zasypać i czekać, bo niektórzy tak robią i im to wychodzi.
To po prostu też musi być dzień, no widzisz, że ani karpa, patrz ile wędkarzy jest i leszczyki to jest jedyna.
No.
<coughs> Co ty tam robisz, kurczę?
Ach. O, musiałem zobaczyć, czy mnie tam nie ma, wiesz?
Coś ci tyłem wypadło.
No tak.
<laughs> Przy okazji.
Koralik. <laughs> E, fajnie było. Dobra, to idziemy jeszcze pooglądać jakiś filmik.
Idziemy się pobijać, tak jest.
Tak, łódka wróciła.
I zaraz będzie i tak rybka, zobaczycie.
Mhm.
Małe przynęty założyłem, więc coś powinno się dziać.
Także usiądziemy i będzie pi, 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 pi.
Pi, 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 pi.
No i jak to jest w każdym wędkarstwie. Kiedyś musi się to wszystko niestety skończyć. My już zwijamy nasz obóz. Zostało nam złożyć tylko namiot i wędki. A tutaj Kamil miał branie. No i zobaczymy, czy będzie ryb. Nie będzie? Chyba nie.
Gdzie?
Będzie?
Coś tam jest, małego.
Jakiś taki malutki, delikatny ryb.
Hmm. Trzeba jechać do domu.
No niestety, kurczę, to nie jest uśmiech radości, tylko po prostu...
Jak to nie stoimy w deszczu? To najwyższy czas jechać do domu.
Niby tak, ale my się po prostu tak dobrze cieszymy swoim towarzystwem.
Fajnie, że byliście na tym odcinku. Zapraszamy Was każdą sobotę o godzinie szesnastej i my lecimy już do domu, a Wy trzymajcie się i do następnego razu.
Siemano, pamiętajcie o subiku.
Wesprzyj nas, a dostaniesz przedpremierowy dostęp do naszych filmów lub jeśli film Ci się wyjątkowo spodobał, możesz nam za niego jednorazowo podziękować. Wystarczy, że znajdziesz pod filmem opcję podziękuj lub w opisie pod każdym filmem mamy link do donate'ów. Dzięki temu będzie jeszcze więcej materiału oraz rozwiniemy nasz kanał. Dziękujemy!
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head.